Siemanko, witam wszystkich w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj szybka informacja, ponieważ z okazji walentynek Studio Marvel opublikowało nam ni tak z gruchy, ni z pietruchy, po prostu strzelili na swoim Instagramie postem walentynkowym, w którym pokazali całą obsadę Fantastycznej Czwórki. Mamy nowe logo, nową datę premiery i całą pełną obsadę, to znaczy pełną, czyli cztery główne postaci. Fantastyczna Czwórka została oficjalnie zapowiedziana w 2020, no i od tamtej pory na temat tego filmu wiedzieliśmy bardzo, bardzo mało. Kevin Feige wielokrotnie mówił, że Fantastyczna Czwórka będzie takim głównym filmem, na podstawie którego będzie działo się całe MCU. Mówił, że Fantastyczna Czwórka ma dla niego specjalne znaczenie i że bardzo mu zależy na tym, aby cała obsada była dobrana wręcz idealnie. I dodatkowo powiedział, że najpierw chce się skupić na Invisible Woman, niewidzialnej kobiecie, i dopiero jak ją obsadzą, to będą na podstawie tej aktorki obsadzali resztę. No, jakiś czas temu wyciekło oficjalnie, że Pedro Pascal będzie Mr. Fantasticiem, tak więc ja się zastanawiam, kto dostał angaż pierwszy, czy ona, czy on. No i tak jak powiedziałem, studio Marvel w walentynki 2024 podzieliło się tym oto zdjęciem. No, możecie zobaczyć tutaj przede wszystkim nowe logo Fantastycznej Czwórki. Wydaje mi się, że nie będzie to ostateczne logo. Oczywiście życzenia walentynkowe i najważniejsze, czyli pełna obsada. Jak się każdy mógł spodziewać, Pedro Pascal jest Mr. Fantasticiem, którego widzieliśmy już w MCU i był to John Krasiński z Ziemi 838. Pedro Pascala nie trzeba raczej nikomu przedstawiać, no ale pewnie znacie go z Mandalorianina albo z The Last of Us. Vanessa Kirby to nasza niewidzialna kobieta. Ją ostatnio pewnie widzieliście jako White Widow w Mission Impossible Dead Reckoning. Plotki na temat tego duetu krążyły od jakiegoś czasu w internecie i jestem przekonany, że kilka minut, kilka godzin po opublikowaniu tego materiału wszyscy skuperzy będą mówili, no przecież wiedziałem, mówiłem wam i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, jak to zwykle jest. Ale powiem wam, że Vanessa Kirby i Pedro Pascal mega dobrze pasują. Wydawało mi się, że Kevin Feige będzie chciał młodszych aktorów, no ale hej, talent wygrał z wiekiem, także dla mnie bomba. Kolejny jest Johnny Storm, czyli Joseph Quinn, którego na pewno wszyscy kojarzą jako Eddie Munson z Stranger Things. Szczerze mówiąc, to tak średnio mi pasuje, no ale myślę, że Kevin Feige wie, co robi.
No i w roli naszego skalniaka Bena Grimma Ebon Moss-Bachrach. No i Bachrach wystąpił już w filmie Marvela w Punisherze, tak więc to jest ciekawe, już ma drugą rolę w filmie na podstawie komiksów Marvela. Każdą postać z Fantastycznej Czwórki widzimy w swojej, nazwijmy to, ludzkiej postaci, no a skalniak jest w formie skalniaka. Zatem na ścianie wisi obraz Bena Grimma, abyśmy wiedzieli mniej więcej, jak będzie wyglądał przed tym swoim, nazwijmy to w cudzysłowie, wypadkiem. No i kolejna bardzo ważna informacja to zmiana daty premiery. No i tutaj nie mam dla Was dobrych wiadomości, ponieważ Fantastyczna Czwórka został opóźniony o kilka tygodni. Do tej pory datą premiery był 2 maja 2025, ale teraz Thunderbolts będzie miał swoją premierę 2 maja, a Fantastyczna Czwórka został przesunięty na 25 lipca 2025. Fantastyczna Czwórka jest na tyle wielkim wydarzeniem dla MCU, że szczerze mówiąc nie wiem, czy to jest dobry pomysł, aby publikować oficjalnie obsadę właśnie w ten sposób. Wydawało mi się, że Kevin Feige chciałby, że będzie chciał zrobić z tego wielki szum, wielkie halo i raczej zarezerwuje to na może San Diego Comic Con, albo wiecie, na jakiś konwent, gdzie na żywo będzie mógł to powiedzieć przed dziesiątkami tysięcy fanów. No a tutaj tak, wiecie, no bez żadnej zapowiedzi po prostu rzucili w nas post i macie, proszę, oto jest wasza fantastyczna rodzina w MCU. Dla nas super, no bo im wcześniej się dowiedzieliśmy, tym lepiej, no ale tak jak mówię, wydawało mi się, że chciałby, żeby to było tak trochę bardziej nahypowane. A ty jak myślisz? Daj mi znać w komentarzu.